W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek wymienić oponę na nową w samochodzie osobowym? Ok. Czyli co? Gdy uszkodzony jest zawór powietrza. Jak jest uszkodzony zawór powietrza, to jedziemy na wulkanizację. Uśmiechamy się do pana lub pani i ci ludzie nam to wymienią i opona dalej jest spoko. Gdy w czole opony znajduje się cienki gwóźdź. Jak się znajduje cienki gwóźdź, to również jedziemy na wulkanizację, tudzież do wulkanizacji. Również się pięknie uśmiechamy. Ci ludzie wyciągają ten gwóźdź, wsadzają, nie pamiętam teraz, jak to się nazywa, ale taki sznureczek jakby, łatają tą oponę i wszystko jest pięknie i bezpiecznie, więc spokojnie możemy jechać taką oponą. Możemy jechać samochodem, który taką oponę posiada, naprawioną. No i C, gdy na boku opony są widoczne odkształcenia. No i tak, jak są widoczne jakieś odkształcenia na oponie, to już jest bardzo zły sygnał. To już jest niebezpieczne, nie wiemy w ogóle, co z tą oponą za chwilę się stanie, czy ona nie wybuchnie nam w czasie jazdy. Generalnie, jeżeli widzimy na oponie odkształcenia, to nie jedziemy, zamawiamy nową oponę, zakładamy tą nową oponę i jest spoko, więc odpowiedź C jest odpowiedzią prawidłową.